Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Od złotówki do gotówki. I dzisiaj przyjedzie do nas nowy nabytek, który wybraliście. Jest to ciągnik. Jeszcze jedna rzecz przyjedzie, bo to sobie po prostu dokupiłem. Ale to zresztą zobaczycie zaraz, jaki to jest ciągnik. Zresztą kto śledził ankietę, to wie. No ale co, na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. I co, standardowo 15 łapeczek w górę to się równa kolejny odcinek, a dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag nabytek albo hashtag nowy nabytek, a ja wam przypnę serduszko. Ogólnie widzowie, nagrywam to drugi raz, bo pokiśkało się nagranie, dlatego odcinka nie widzicie we środę, tylko będziecie dopiero w czwartek go mieli. No ale niestety tak wyszło. Nie poradzę nic, problemy tutaj w nagraniu. No przyjedzie zaraz laweciarz, o już widzę, że na to chyba jedzie. To przywitamy się z nim i widzowie, za niedługo nowa seria będzie, bo już jest gotowa, także poczekajcie i będzie nowa seryjka. Dobry?
Witam, tutaj.
Ta, tutaj, tutaj, niech pan wjeżdża.
Dobrze, dobrze, już wjeżdżam.
Także widzowie, młodego ogólnie dzisiaj nie ma. Tak się złożyło. Ale widzowie, jeszcze ktoś przyjedzie dzisiaj. Zobaczycie. Bo się umówiłem z kimś. Dawaj, panie, jedź. Patrzcie widzowie, co wybraliście. John Deere. 6R. Taki wybór. Jak widzicie, a przyczepę dokupiłem sobie ze względu na akcję kiszoneczka, żeby było. No to panie, to poczeka pan.
Przepinamy tutaj.
Papiery pan ma? Od tego wszystkiego, jakąś umówkę, coś?
Żółte? Nie, żółtych nie mam.
A nie, żółte mi nie chodzi.
A, to odciągnik, ta, mam.
Od ciągnika i tam umowy, żebyśmy podpisali ten.
Wszystko. Tak, już biorę.
O, poczeka pan, bo ja za silny jestem. O, dobra. Kluczyki? Podoba mi to pan tu?
W środku, w środku, w środku, w środku.
A są w środku? Dobra.
Tak, tam. Podniesie pan na obciążnik.
O. O, ale to chodzi.
No. Powoli, ja tu będę sprawdzał, żeby przyczepa się nie zwaliła.
Dobra. A panie, pasy gdzieś chyba się trzymają.
A tutaj. O.
O. Hamuj. O! Z górki buchnęło.
Kurde. Pognie pan. O, idealnie. Jedzie, jedzie, jedzie. Daj mu, daj mu.
Nie, powoli, bo tu spadnie i bieda będzie. Nie tanie sprzęty.
Elegancko. Bo kurde, odrniło w górze.
To wejdzie powoli.
Dobra, zjeżdżamy, widzowie. Ogólnie też jak słyszycie jest... Panie, ja tam słyszę wszystko.
A ja plułem, aby na podłogę.
A. Widzowie, jak też słyszycie, jest nowy mikrofon, bo słuchawki sobie musiałem nowe zakupić, więc może być troszeczkę lepsza jakość mikrofonu, że tak powiem. Ale dobra, zjechałem. Patrzcie, jak on się, widzowie, prezentuje. No coś pięknego. Na następnym odcinku raczej akcja kiszoneczka, więc zobaczycie, jak on będzie się sprawował. Dzisiaj jeszcze może sobie coś tu potestujemy. A gdzie pan jest ten laweciarz? Gdzie on zniknął? A tu jest. Ty panie, co pan tu szuka?
Te klocki daję te, bo miałem w środku, żeby nie zgubiły się, wie pan.
A, dobra.
Ten tak, o, wkładałem. A, tu papiery, proszę.
Dobra, panie, to...
Tutaj chodźmy podpisać.
O, no, na lawecie.
Potem, o. Długopis, proszę tutaj.
Dobra. Dobra, elegancko podpisane.
To dla pana. A, tam są jeszcze ciuchy w środku.
Gotówka już powinna pójść.
Dla jakiegoś młodego.
Ta?
Nie wiem, no jakiś tam młody chciał ciuchy, to daliśmy mu w środku. Tam w schowku.
A, no to dobra, to elegancko. No to ja tam już przelew powinien dotrzeć. Ja już tam pieniążki przesłałem i...
Tak, no. Chyba będzie tam. To tak nie do mnie, to banda złodziei jest, tak panu powiem.
Będzie chyba. A nie, jak pan ma jeszcze tu 5 stówek za fatygę, za...
O, dziękuję. Za moje żyją, wie pan, nie?
Na smakołyki.
Ja tu pracuję.
A panie, bo ja mam takie do pana pytanie, bo takie widzę, że pan fajne włoski ma... Panu...
A każdy te włosy.
Na loterii pan dziś chyba trochę zabłądził, co?
Powiem panu tak, byłem na loterii o włosy, ale zdążyłem tylko na 5 minut.
No.
Na końcówkę.
No, widać. Widać.
Widać naprawdę?
Ale w sumie, panie, tak widać, jakby pan to sobie specjalnie wyścigł. Tu widać normalnie, jakby jeszcze włosy były.
Nie, bo ja poreluję to codziennie, wie pan. I tam gole sobie.
Normalnie, tym do reflektoru pastą.
Tak.
A, no to dobra. To tylko tak chciałem wiedzieć, to dziękuję panu bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia, może jeszcze kiedyś jakieś kupię maszynki.
A jak stąd wyjechać?
Panie, poczekam. No to pan wsiada, ja będę pana tu kierował.
Dobra.
Tylko do tyłu, bo tu... Stój, panie!
<laughs> O kur... Żmijka pogięło.
Żyjka. Żyj tam pika pogięta. Dobra, mam tam drugą w garażu.
Cofnę.
No teraz to już za późno.
Dobra.
Dobra, dobra, panie.
Może tu się wyrobię jakoś. A nie, bo tam ciągnik stoi nowy. Dobra, idziemy.
Tędy tu normalnie. Panie, mój świetnik!
Kurde, nie widzę.
Panie!
Nie widać tu nic.
Ja tu zaraz nie będę pokrywał ciężarów, te koszty ciężarówek.
Ale słońce świeci, wie pan.
Dobra, niech pan tu wywinie się pan tu jakoś.
Dam radę.
Powolutku. Na panu nachodzi.
Tak zrobimy, o.
Panie! O, poszło, poszło, poszło.
O kur...
Ale panie!
Dysza.
Tam jest zbiór... O, dobra, pod obok zbiornika było. Teraz niech sobie pan wycofie.
Ty, ale panie mi gazu.
Do widzenia.
Do widzenia.
O!
Panie!
Pomagania nie ma.
Nie, no mi też mnie prawie potrącił. Jo, heja. Tam trąbi. I co, widzowie, no jak widzisz... Co tam jeszcze znowu? A nie, dobra. Kukurydzę tam trochę, to się nic nie stanie. Dobra, widzowie, wsiadamy. Trzeba go na pewno przedstawić. Nie wiem, czy ja mam to za bardzo postawić, powiem wam, widzowie. Miejsca nam się powoli przestaną... Znaczy nie będziemy mieli miejsca po prostu na wszystkie maszyny. Będzie zaczynać brakować. Będziemy musieli chyba słomę wrzucić na strych i byśmy tutaj trzymali. Jakoś byśmy musieli to tak zrobić, bo tu wiecie, trochę zajmuje to sianko. Jeszcze widzowie sobie pojedziemy go dzisiaj przetestować, ale tak jak wam mówiłem na początku, przyjedzie ktoś, bo nie mówiłem wam tego, ale wystawiłem ofertę na OLX-ie, że szukam pracownika, no bo jak wiecie, młody już biedy trochę narobił, nie wiem jaka będzie jego przyszłość tutaj, czy on będzie jeszcze u mnie pracował, bo różnie to bywa. Ogólnie jak widzicie, patrzcie, jest normalnie stan konta, 17 tysięcy, tyle zostało. Oczywiście kredyt wziąłem 100 tysięcy, bo łącznie wyszło tam chyba 150 tysięcy jakoś, to tam jeszcze po rabatach, więc tak to wyszło. Ale przetestujmy sobie go. Siewów na razie nie zrobimy, widzowie. Nie wiem sobie, co możemy porobić. No nie mamy za bardzo gdzie go przetestować. W siewach też nie do końca. Albo zrobimy po prostu, że... Nie, no nie wiem. Widzowie, dzisiaj nie będziemy mogli przetestować, bo nie mam za bardzo w czym go przetestować. Najwyżej się podłączy do siewnika i na wrzesień... A nie, bo będzie... No może zasiejemy poplon. Tylko poczekam na tego gostka, bo on gdzieś ma być. Za niedługo. Dobra, gasimy. A, opuszczę. Siłownika jeszcze by się nie męczył. Opuszczone, opuszczone. Gasimy. Ale obciążnik tu widzę, że fajny dali. 1700 kilo. Z liną elegancko już nawet. No patrzcie, jak on się pięknie prezentuje, jak on tu patrzy tymi oczkami tutaj. Powiem wam, że nawet do tego. Do siewnika nawet pasuje. Naprawdę myślałem, że będzie gorzej, a elegancko tu pasuje. W końcu będzie zapas mocy. No jak widzicie, rynówka stoi zepsuta. Nie wiem w sumie, widzowie, możecie napisać, czy naprawiać ją, czy jej nie naprawiać, czy ją tak zostawić, bo nie wiem, czy ją naprawiać, czy zostawić. Naprawdę nie wiem, bo no naprawa, wiecie, bo silnik znaleźć do takiej rynówki to jest ciężko dosyć. Więc nie wiem, no napiszcie. Bo to jest naprawdę ciekawa tutaj rzecz.
No ale dobra, czekam na tego gostka. O, coś słychać? O, chyba jedzie. Takim tym, eleganckim? Fordzikiem? No, ale chodzi mu tak, nie wiem. Jak szlak. Panie, stój! Dobry?
Dzień dobry. Witam, ja o pracę.
To pan z ogłoszenia pan.
Dobrze trafiłem?
Dobrze, dobrze, to pan trafił.
Tak.
No to powiem panu tak, no...
A co to, proszę pana, co to za kamerka na głowę?
Nagrywam.
A, dobrze, to nie szkodzi.
No to jest jeden z warunków, który pan tutaj musi się pogodzić z nim, bo to wie pan, bo ja tutaj...
Nie szkodzi. Nie szkodzi, nie szkodzi. Niech pan nagrywa. Tylko rejestrację pan zakryj, żeby policja mnie nie ścigała potem.
Dobra, tu widzę, że chyba jakieś niemieckie to są.
A, w sumie lewe, prawe, no.
No. <laughs> Lewe i prawe to się środkowe się robią.
A, przepraszam. No. Więc co mam?
No to panie, no co pana, jakie jest po prostu tutaj pana... Co pana tu sprowadza? O, dlaczego pan chce akurat tutaj u mnie pracować, bo to tak...
Bo szukam pracy, proszę pana, ponieważ...
Ale no, a dlaczego, nie wiem, czy pan wcześniej pracował, może pan powiedzieć kilka słów o...
Ta, na PGR 30 km stąd.
A, no to tam pan pracował. Bo tam słyszałem, że oni ten, już zakończyli działalność.
Tak. Ta, właśnie tam bydło im upadło, a tam sprzedają wszystko po kolei, ziemię.
A jakimi pan ciągnikami robił?
Tyle.
Takimi starszymi, nowszymi?
Jednym nowym jeździłem, to ZTS-em.
O, to dla pana nowy ZTS, to tutaj ZTS to...
Z. O, może pan ma takiego samego jak pan.
Jest symboliczne. Mam tutaj elegancko.
O, właśnie takim. To jest nowy. Dla mnie.
No to ma pan nowego tutaj po remoncie. Eleganckiego.
O, ale to chodzi. Ale ciśniutko.
Miód na uszy.
Oj.
No ale to wie pan, no tylko ten.
Ręczny. O, jest luz.
Ale, ty pani nie na zimnym.
Dobrze.
A pan jak w ogóle na imię ma, to będzie, co na ty przejdziemy, to żeby tu nie...
Krystek. Tak na mnie mówią, Krystek.
Krystek?
Tak, Krystek.
No to pan Krystian, no to witam, ja jestem Tomasz.
Krystian? A my się tak...
Dobrze, Rosia.
Nie, my tak się w tym witamy.
<laughs> No i elegancko.
O. Kurde, klei się pana.
No widzi pan.
No.
No picie słodkie piłem, to się klei ślina.
A
No i jak widzi pan tutaj, że na takim John Deere'kiem można sobie oczywiście też wsiąść. O, otworzymy panu elegancko. Proszę sobie...
ja mogę, naprawdę?
No zasiąść, no. No pan będzie nim robił może, no to co musi pan się obeznać, no pana jeszcze mogę, że no...
Czekaj pan. Buty wyczyszczę. Czekaj, wytrzepię. O. Jak to się od... A, tutaj. O.
Tam kluczyki są.
Pika coś! O kurwa.
<laughs> Nie, dobrze, dobrze, bo on tak ma. Bo tam trochę więcej elektroniki jest niż w takim Zetorze, ale tylko troszeczkę.
Czemu pan... Dobra, tu jest skrzynia, widzę, no.
Teraz sobie wsiądę tu, panie. No tam ma pan biegi. A ja, tu ma pan ten rewers.
O!
Może... Ej, panie, stój!
O, no właśnie, obciążnik, bo zaraz bieda będzie. To niech pan się przejedzie nim, zobaczymy. No i jeszcze bieg. To ma pan półbiegi też, nie?
Ta, mam.
Są półbiegi i biegi.
O. Tutaj w prawo można?
Można, można. Fajny sprzęt.
Fajnie się prowadzi, wygodny.
No wygodny.
O, krówki chyba. Czy świnki?
Tak, krowy, krowy. A pan robi przy krowach czy przy czym?
Ta, robiłem przy krowach aby. Ale mało słomy mają, proszę pana, to coś pan nie dba chyba.
Ono... No trzeba tam dać. Nie, bo dzisiaj będę ten, muszę pościelić jeszcze. Bo wywoziłem wczoraj i...
Dobrze wsteczny? Włączyłem?
No dobrze. No bo ma rewers, nie?
Nie wiem właśnie.
No tylko rewersem.
Ta, widzę właśnie, że tutaj coś takie.
Tylko ja tak radzę na niższym biegu, bo jak pan się na najwyższym rozpędzi do tyłu, to 43 będzie na do tyłu jechać.
O kurde.
A widzi pan, co to stoi? Ale panie tego nie, no tego wsiąść, wsiąść.
Mogę siąść? Nie, nie odpalam, nie, spokojnie.
To nowy nabytek, dosłownie przed chwilą przyjechał.
O. Z tym to będę robił. To fajnie.
Jak pan sobie zaufanie zbudujesz, to...
A co to za monitor? O.
No normalnie komputer.
Ta, widzę. Nie będę jechał, nie będę jechał.
Do grania w gry.
A w gry?
No, żartuję. No pan ma tam parametry wszystkie.
Minecraft będzie tutaj?
Nie. Tam są parametry.
Mogę mu nie, dobra, nie będę dawał, bo to nowy.
A ja mogę tu wsiąść, a nie, ja się tu patyczkuję.
Dobra, odparkujemy tego. Nie było.
To niech pan jedzie, zobaczymy. No tutaj takie maszynki też trzeba będzie trochę pozmieniać, bo nowy ciągnik to jeszcze większe trzeba będzie kupić. To zaraz panu pokażę. To tu jak jeszcze wam panu przedstawię tu resztę.
O.
A w kombajnie to pan robił czy nie? Znaczy no, Krystek robiłeś?
Tym. Forsznitem.
Forsznitem? No to też będzie trochę przeskok cywilizacyjny.
Forsznitem, tak, tak. A, Bizona pan ma.
Ta, bizona. Jak mam taki chyba ciągnik,
O, taką ładowarkę robiłem. Taką ładowarkę robiłem właśnie, tylko John Deere'owską.
no to tyle dobrego to chociaż.
Patrz pan, o, tu. To jest to samo, dobra.
No to pan będzie mógł robić elegancko. No a tutaj stoi taki sprzęcior, to już nie taki bizon, taki trochę większy.
O kur...
Wody?
Tak, poproszę.
Szybko widzowie, tu John Deere chyba była, bo nic dali jakąś. Dobra, szybko. Jak ma pan butelkę.
Przydusiło trochę. O, dziękuję bardzo, kurde. Gorąco mi się zrobiło, słońce świeci, wie pan.
No to taki bizon, no kiedyś New Holland miał tam ten model przecież z New Hollandem, no to taki jest trochę.
Można wejść?
Oczywiście. Tu można pan usiąść czy nie? Czy za mało miejsca?
Niestety, nie, mało miejsca, gruby.
No to niech pan wejdzie.
To...
Dobra, sobie wskoczę.
Jak tu... Dobra, tu się odpala chyba. O, dobrze. A tu to ja nie umiem, by pan musiał mnie przedszkolić.
Nie, tym pan niech nie wyjeżdża, ja pana nauczę, bo trzeba jeszcze owiec skosić, to dałem pokosić.
Kurde. Nie, to nie dla mnie. To bym musiał się nauczyć, wie pan.
GPS-ik, elegancko, ja to nauczę, spokojnie. Elegancko na GPS-ie.
Zamknę, żeby tutaj, o. Pyk.
No przyczepki, o tu renówka jest, ale ta renówka to...
Co jeszcze mogę? O.
Można...
No co tak cieknie olej?
Tam oleju to już nie ma.
No ale kapie tak jeszcze trochę.
No bo tam jeszcze resztki są, ale on jest zatarty.
Zatarty.
No bo to miałem takiego jeszcze młodego kuzyna.
A no.
Od wujka przyjechał mi pomóc, no a że zepsuł, no to...
No, no. To ten gówniarz, co nam jeździł po polach crossem. To ten? Czy nie ten?
No, no nie wiem, no może po waszych polach tam na tych pegeruskich, bo on krosa kiedyś mi ukradł.
Tak. Nie, taki...
W sensie zabrał i...
Taki łysy, łysy, łysy.
A nie, taki łysy to nie.
A, dobra, to nie on. Bo od razu bym mu nogi połamał.
Nie, no taki młody przyjechał, no i właśnie jechał w słup, no czy akurat... Paliwo tam jeszcze trochę było, ale nie wiem jakim cudem, ale tutaj od zbiornik od oleju i koniec.
A szkoda tej trochę renówki, bym porobił sobie taką.
No szkoda, się znasz na mechanice trochę, czy?
No, ja byłem mechanikiem, jestem z zawodu mechanikiem, proszę pana.
No tylko zatarty to wiesz, to trzeba cały nowy silnik. Więc sobie musiał też trochę wyłożyć, a teraz kupiłem John Deere'a, to pieniędzy nie mam.
Ale czekaj. Dobra, tutaj. Panie, dasz 15 koła i ci naprawię.
Zastanawiam się, czy ją nadrobić, czy... No nie wiem, zobaczymy, no w sumie 15 koła jeszcze mam niby. Bo trochę szkoda mi je sprzedać, no prędzej czy później będę musiał jakiś część sprzedać, bo teraz mamy 5 ciągników.
Bo kolega ma tą samą, kolega ma tą samą renówkę.
Mhm.
Trochę mocniejszą, ale nie ma w ogóle kół, ramę ma i silnik sam. I chce sprzedać właśnie silnik za 15 koła i mogę panu załatwić po znajomości.
W sumie? A tu w ogóle jeszcze ta przyczepa sam zbierająca do tego John Deere'a przyjechała.
Może potem pan sobie sprzeda czy coś, potem renówkę, to jemu tam się
No to nie wiem, no to byśmy, to tam se telefon dasz mi, to se zadzwonię i se zobaczę.
nie przyda. No.
No może jeszcze coś się uda z tej renówki wziąć, bo fajny ciągnik był. No ale tutaj ta jest przyczepa są zbierająca krówki, no to tam...
Co? Tak, wiem, właśnie tutaj tak podbierak.
No to w sumie wiesz, będziesz mógł przyjechać na wieczór. Krowy się ogarnie, pomożesz mi, bo ja tego młodego teraz tu nie mam.
Dobra.
On pojechał. I co, tu mamy lawetkę, tu są jakieś przyczepki, tu mamy silos, będzie kiszonka też do robienia.
O kurde. Pryzmanu.
Muszę pożyczyć tam sieczkarnię, jeszcze jeden zestaw i będziemy robić.
A tu też pana? Tutaj?
Co? Gdzie? Nie, to nie ma już.
Tutaj pana?
To sąsiada, ale tutaj akurat mogę sobie stawiać, bo mi pozwolił tu to.
A, myślałem.
Bo tu ogólnie droga jest taka bardziej publiczna, bo tu normalnie niektórzy sobie przejeżdżają.
Mhm. A, no nieraz ja tędy jeździłem po alkoholu, jak policja. No, po napoju.
To <laughs> tyle dobrego, że nie po budynkach.
<laughs> No, nie no.
Tyle dobrego.
Ja piję raz w miesiącu, tak panu powiem.
Nie wiem, za niedługo może ten, będziemy z... No to rekreacyjnie, tak.
Po wypłacie.
No. No ale to za ile, bo to jak całą wypłatę to...
Nie no, dwa piwka, tak, po wypłacie.
To dobra.
Opić, że powodzi się.
Nie wiem, czy za niedługo na strych nie będziemy wrzucali tych balotów słomę, bo muszę gdzieś tą przyczepę chować.
Mhm.
Ona trochę duża jest. Ale...
To można by dzisiaj.
To dzisiaj można też.
A gdzie?
Ale to tam wieczorem wtedy, jak będziemy już ten krowę ogarniać.
Dobra. Dobrze, dobrze, dobrze.
No to co, no na razie nie mogę cię tutaj ten okres próbny będziesz jakiś tam miał. No zobaczymy, jak będziesz się w polu spisywał.
Mhm. Dobrze.
Jak będziesz się dobrze spisywał, no to jak najbardziej do pomocy tu na razie to, bo teraz siewy i to wszystko, to ta kiszonka też, to na pewno się ktoś przyda.
No bo to zaraz wrzesień, no w sumie trzeba ruszyć.
Bo tak to sobie tylko wypożyczę sieczkarnię, jeden zestaw i będziemy, tam młody może będzie.
O, szyszkarną też robiłem szyszkarnię.
No to na jaką?
Forsznik.
Forśnita, no to nie, bo to Forśnita to na pewno nie załatwię. Ten z jakiegoś klasa Jaguara, no ale zobaczymy, co się uda wziąć.
Ale mi się to podoba, proszę pana.
<clears throat> No ładnie wygląda tutaj, no na pewno kiedyś się nie przyjedziesz, no ale to kiedyś.
Taki zestaw.
Ładnie to pasuje. Myślałem, że ten silnik będzie dla niego za mały, ale jest naprawdę idealny.
Nie, właśnie idealny jest. Ile pojemności ma ten siewnik, jak można wiedzieć?
Nie wiem, tu chyba tona chyba wchodzi nasion.
Bo my w PGR-ze ten, 3 worki, co musieliśmy co ten, 5 przyjazdów sypać.
Nie, no to tutaj to nie, no tu jest chyba tona wchodzi nasion i jeszcze chyba 500 kilo nawozów. Nie wiem, jak tu jest. Nie pamiętam.
A co taka żmijka pogięta? Co się tu stało?
No ale laweciarz był, to wjechał z ciężarówką.
O kurde. I co teraz?
Stał tutaj i...
Spawaczem trzeba.
Nie, bo tu następna stoi. To tylko się przestawi. O.
O, ile zboża.
No to trzeba sprzedać wszystko na zimę. A tego pieniążki będą.
Ale trochę mokry. Wilgoć tutaj od tej ściany. Widzi pan, patrzy.
No bo tu muszę ten, będę w wietrzu jeszcze. Tylko owiec muszę jeszcze tam dokosić. Będzie dobrze. Dobra, zamykamy.
Zamykam.
A, tu jeszcze nie pokazałem. Tu jest jeszcze w tej stodółce takiej. O, tutaj prasa i opryskiwacz stoi.
To nie jest opryskiwacz, to jest jakiś robot, proszę pana.
Nie no, opryskiwacz, tylko dobrze, taki większy trochę.
Ja robiłem takim zawieszanym tym Barcki jakiś, tak? Nie wiem jak to...
A, Biarcki.
No, o.
No i tu prasa, no to prasa już taka na paskach.
Prasa to tak sama co do nas przyjeżdża, no. Sama, tylko Krasowska u nas była.
No. No tu jeszcze nasiona mam, żeby siać na wiosnę. No, nie, na jesień. Na jesień, żeby siać. No i co, tu mam...
O kurde, światło zapaliłem.
Gdzie światło? A, w tym. O, znowu.
Kurde. <laughs> Ja, nie, trzeźwy.
Fajnie. O, no.
Zamykam.
O.
Tu mam drona, będziemy sobie jakieś tu fajnie nagrywać. No tu jest rower młodego, bo zostawił, bo po niego przyjechał ten i znaczy ja go nie przy tego, tylko zawiozłem.
O. O, to będzie dobre na wakacje.
A tutaj to po robotce można tutaj sobie piwko walnąć.
Po żniwach, no. Po żniwach.
No, po żniwach.
Kur...
Czy nawet tam posię. No jak będzie jeszcze ciepło, to grill można zawsze odpalić. Tu światło gdzie się zapala? Ja nie pamiętam.
Światło?
Czy nie ma?
Nie ma tu, nie ma. A nie, jest.
Lampę? Lampa jest. Nie, no nie ma. Ukradli mi włącznik chyba.
Albo to w nocy może to na panele słoneczne.
A może? A ja tam nie pamiętam, już trochę czasu temu zostawiałem to.
Nie. Dobra. O kurde! Ale mnie zniosło.
<laughs> Panie! Nie do wody. A to widzę, że pan ma eleganckiego Fordzika. Pick-upa.
Ta, tylko. Raz pali, raz nie. Wie pan? Mogę panu pokazać, no, bo postał chwilę, to patrz pan.
To niedobrze. <laughs> No. O, lądymi!
Naprawdę?
No oleju chyba to dużo bierze.
O! Niech pochodzi już, bo potem nie odpalę.
O czemu on ma tu wydech? Po jakiemu to?
Po amerykańsku <laughs> chyba. Nie wiem.
Ale dymi jak smok.
Właśnie po tej stronie. Ej, no. Co jest? O, przyda się w sumie piach przywieźć czy coś tutaj.
No, ja mam Lublina tutaj. A bo jeszcze panu pokażę Lublin.
O kurde.
A tutaj jeszcze taka fajna perełka stoi. A bo w sumie pokażę, co tu wszystko stoi w tych garażach, bo to...
O proszę. Można maskę otworzyć?
Można, można.
Ale nie mogę. Nie umiem chyba.
No poczekaj. No to trzeba, o tak. O.
A.
A się aż wrota się zamknęły, przeciąg się zrobił.
O Ale się świeci.
No to myty jest i tu jeszcze taka krosiwo stoi.
Skóra w środku. O. Proszę. Powodzi się widzę. Tu nowy ciągnik, tu ten.
Powodzi się.
O, krosikiem to jeździłem takim. To nie dla mnie nowość. Zamyknę tu, żeby sąsiedzi nie.
Dobra, ja zamykam tą klapę. No to co, przyjedziesz wtedy wieczorem? To tam sobie pozałatwiamy.
No, jadę na obiad zaraz, no zaraz obiad będzie.
A mnie kiedyś to zamknie się. O, dobra.
I ten.
Zacięła się masa.
To jak coś to dzwoń, nie?
Dobra, dobra, no. No numer mam to.
Do widzenia.
No, do widzenia.
Kur.
No i teraz co? To patrzcie, co jak dymi.
Do widzenia.
Ty, a ile oleju co ile dolewasz?
Kur. Ostatni raz od nowości nie był zmieniany.
Ło, to...
Łe, on sam daje gazu.
<laughs>
Naprawdę. Do widzenia.
Do widzenia. Co go tak rzuca? Widzę tam chyba to piach przywieźć to... Nie wiem, wiaderkami szybciej by było. Jak on tam 10 razy zgaśnie jeszcze po drodze, to... No i nic, widzowie, będziemy kończyć. Mamy nowego pracownika najprawdopodobniej, zobaczymy. Akcja kiszoneczka w następnym odcinku też, to jest duża szansa na to. Też przepraszam was, że odcinek widzicie dzień później, bo mieliście to widzieć wczoraj, widzicie to dopiero dzisiaj. Znaczy, no ja to nagrywam w ten dzień, co powinniście widzieć ten odcinek. No ale niestety problemy tutaj Przez to właśnie, że stałem.
Ała!
Co on się tam drze tak? Co tam się stało? Gdzie to? Gdzie to?
Panie, o! Szefie, prezes, pomóż.
Gdzie? A.
Tam, pod górką.
Co się stało?
Zarzuciło mnie, tam olej był wylany.
O kurde. Yeah.
O, widzisz, olej wylany tu. Jakiś idiota.
Jo, faktycznie. Dobra, to ja lecę po ładowarkę. Zaraz będzie napostowane.
Dobra.
Także to widzę, jeszcze tu mu zaraz pomogę. Ale to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika z dzwonem, to jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć.